Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag drugim odcinku nagram dla was grę, grę Lords Mobile. I jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym content, bo ja pozdrawiam Wamusz i pozdrawiam Gabrysię Paruńską, pozdrawiam Kejdana Podługa Białego, pozdrawiam Hejhat Blade, pozdrawiam Elowe Dokondzici Mana na kółkach, pozdrawiam Grzegorza Mikołaja Pętnera, pozdrawiam Dominika Stopańskiego, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Knuta, pozdrawiam Grzegorza Florydę, pozdrawiam Ksajo i pozdrawiam Julię Kowalnik, pozdrawiam Agrohodowcę i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz możemy se powoli zacząć. Co by tutaj można było odbudować, to se ulepszymy. Za darmo se to weźmiemy do czwartego poziomu, se to przyspieszymy. Przyspieszymy autoryzację, oczywiście mogę se tutaj ulepszyć i tak dalej. Proszę bardzo, możemy odebrać lepszy obiekt. Tutaj trzeba wymagany lepszy poziom. Tutaj, no nie wiem, wypróbuję ten poziom. Zobaczę, co tutaj będzie do zrobienia. Przyspiesz? Nie, nie mogę przyspieszyć. A to daleko, daleko. Dobra. Jakoś się dam radę. Dam radę, widzowie. Coś tutaj ogarniemy. Odwołaj. Nie, żadnego odwoływania. On jedzie. Zobaczymy, co dalej. Ale czas trochę nie będzie na nas czekał. Nie mogę wiecznie uciekać. Muszę tutaj coś zrobić. Jaka prosta linia, zobaczcie, jak to daleko. Przyspieszyć nie mogę niestety, przykro mi. Albo wiecie co, odwołam. Odwołam, potwierdź. Proszę bardzo, wyświetl. I proszę bardzo. No nie mogę tu nic kupić, bo nie mam większej ilości klejnotów. To się chyba z powrotem wracamy tutaj, odbieramy sobie tą paczkę i tyle. O, ale mogę sobie tutaj odebrać te wzmocnienia, czy jakoś tak to się nazywa. Skrzynię już dawno odebrałem. Dobra, wyświetl.
Dobra, widać, tego nie rozwiążemy. Ale będziemy mogli tutaj przyspieszyć budowę. Autoryzację użyjemy sobie za darmo. I proszę bardzo. Jest już odrobinę lepiej. Teraz tutaj przyspieszymy budowę. Ulepsz dalej. Jeszcze zamek trzeba będzie ulepszyć. Proszę bardzo, potrzebna jest pomoc. Do lepszego poziomu trzeba tutaj coś zrobić. I proszę, poziom szósty zamku. O to mi właśnie chodziło. Bardzo dobrze.
My lord.
Zajrzyjmy do nowej sali artefaktów. Dobra.
A new discovery.
Tutaj podobno coś mogę zrobić. O, za darmo mogę odebrać. Proszę bardzo, odbieram takie oto coś. Księżycowe mune, czy coś takiego podobnego. Wycenić to. Proszę bardzo, wyceniłem, to jest nowość dodana.
A new discovery.
O, znowu coś takiego.
My lord.
Będę musiał tak udowodnić swoją potęgę w próbie ognia. W tym wyzwaniu nie stracisz żadnych oddziałów. Próbujmy to. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. Piechota etap drugi. Piechota etap trzeci. Piechota etap czwarty zaraz będzie. Nie mogę nic tutaj zrobić. To jest automatyczna bitwa. A, jeszcze dziesięć poziomów. Automatyczna bitwa wyłączona. A, bo miałem bitwę wyłączoną i to dlatego. Proszę bardzo.
Outstanding.
Zdałeś swój pierwszy test. Sprawdź inne etapy próby ognia. Strzelcy. Proszę bardzo, zapisz postępowanie. Automatyczna konfiguracja.
My lord.
Nie poniesiesz żadnych rzeczywistych strat podczas etapów próby ognia, więc nie krępuj się.
How exciting.
Dostosuj swoją strategię i postaraj się osiągnąć zwycięstwo. Powodzenia. Dobra. Wypróbujmy. Kolejny etap. Kurde. Kawaleria jedzie z tym. Kawaleria.
Kawaleria etap pierwszy. No, to tyle. Jeszcze tu se coś odebiorę. Wykasuję to coś. Proszę bardzo. Wykasowane. Kolejna nagroda za dziesięć minut, ale mi się wydaje, że uwinę się szybciej niż w dziesięć minut z tym filmikiem. Zobaczmy jeszcze tutaj. Wydaj rozkazy szpiegowi w Armii Ciemności. No tego nie dało rady, bo one nie przyspiesza za bardzo, więc przykro mi. Mogę coś tutaj odbudować? O, tutaj mogę ulepszyć do lepszego poziomu. Proszę bardzo. Przyspiesz, autoryzacja. Proszę bardzo, za darmo se odbieram. Ulepsz jeszcze, pomoc, przyspiesz, autoryzacja, proszę bardzo, kolejne za darmo. Ulepsz do szóstego poziomu, autoryzacja, użyj i ciągle tylko odbieram za darmo. O, do siódmego poziomu podobno mogę odebrać. Proszę bardzo, tutaj ulepszone. Ulepsz, o, mury zamku przecież mogę ulepszyć. Ulepsz dalej. Teraz ten zamek ulepszę, proszę bardzo. Tutaj do piątego poziomu muszę przyspieszyć. Autoryzacja, proszę bardzo. Za darmo, dalej. O, wskazuje mi strzałką, gdzie mam budować, a gdzie nie. Autoryzacja, proszę bardzo, zautoryzowane. Teraz muszę pośpieszyć się do siódmego poziomu. Mur zamkowy, też będę musiał go ulepszyć do szóstego poziomu. O, warsztat to coś, co będzie wymagało konstrualnej budowy. Proszę, za darmo. Jest już o wiele lepiej. I jadalnia, a nie, to kopalnia. Teraz kolejny zamek, ulepsz, mur zamkowy, ulepsz. Na razie tylko ulepszam i autoryzuję różne wyzwania i misje. Bardzo dobrze. Teraz tutaj. Już wszystko ulepszam, co mi się nawinie. Do lepszego poziomu. Bardzo dobrze. O. Kolejna autoryzacja, proszę bardzo. Postępy, szpital ukończony. Bardzo proszę. Teraz już nie zatrzymuję się, tylko buduję wszystko, co mi się nawinie. I autoryzuję. Dostajecie moją autoryzację do budowy tych przedmiotów i różnych budowli. Proszę bardzo, macie moją zgodę. Pieniądze i wszystko na, po, na odbudowanie tego wszystkiego też macie u siebie. Proszę bardzo, za darmo wszystko.
Kamieniołom. O, tego jeszcze nie miałem do odbudowy, ale co tam? Jeszcze to wypróbuję. Szpital też będzie wymagał gruntownej, gruntownej naprawy. Proszę bardzo. Ulepsz, bo zburzyć nie mogę tego zburzyć, bo bym musiał znowu zaczynać od zera. Ale mi to wychodzi, zobaczcie. Siódmy poziom. Coś dobrego.
Great news!
Hurra, masz nowy poziom. Mamy dla ciebie szczególną okazję.
We can get more resources now.
To jest ograniczony czasowo pakiet specjalny. Wygaśnie on po zakończeniu odliczania lub po osiągnięciu wyższego poziomu. Skorzystaj teraz. Nie, nie skorzystam, bo to jest za pieniądze.
Amazing.
Nie zapomnij zaprosić znajomych do sojuszniczej podróży. O, to to na pewno mogę. Sojusznicza podróż.
My lord.
Chociaż twoja podróż już się zakończyła, możesz wciąż zapraszać znajomych do sojuszniczej podróży i otrzymywać od nich nagrodę.
Amazing.
Kiedy znajomy przyjmie twoje zaproszenie i połączy swoją grę, i ty, i on otrzymacie nagrodę. Otrzymasz też dodatkowy prezent, kiedy znajomy ukończy misję podróży. Zaproś. A tu jakieś linki trzeba będzie podać. Nie, na razie nie będę zapraszał. Może innym razem. Na razie to ja muszę tutaj coś innego co robić. Udostępnij teraz. Proszę bardzo, na fejsie już udostępnione, więc mogę grać dalej. Pokażę wszystkim moim znajomym, jaka to super gra. O, jeszcze mogę ulepszyć. Proszę bardzo. Warsztat, kamieniołom, szpital, zamek, kopalnia. Wszystko, co tutaj mi się nawinie, to ja to odbuduję. Za darmo. Ósmy poziom. A mogę jeszcze lepiej się zachować i ulepszyć to nawet do jedenastego poziomu. Przecież ja dobrze się zachowuję, tylko po prostu muszę przyspieszyć budowę i autoryzację i tyle. Proszę bardzo. Przyspiesz. Kopii użyj. Proszę bardzo. Wiem, wiem.
No, a tu coś mogę wykasować, proszę bardzo. Mi się wydaje, że za cztery minuty będzie koniec filmiku. Tylko nie wiem, co tutaj mam jeszcze ulepszyć. Chyba to już wszystko. E, tu nic takiego nie ma. O, to mogę odebrać za darmo. Najpierw kup premię przełomu. Nie, dzięki. Coś jeszcze tutaj jest. Badania. Nie da rady. Nie wydam ponad stu klejnotów. Przykro mi. <clears throat> Kamieniołom. O, przecież kamieniołom mogę ulepszyć. Mogę tu potwierdzić zakup. Jeszcze jeden zakup, albo dwa. No. Zdrowie króla. <laughs> Dalej nie mogę. Poczekamy sobie jeszcze ze trzy minuty. A to mogę ulepszyć? Też nie. Za pięć minut podobno. Gospodarcza obrona, wojskowe i polowanie na potwory. Na razie nic takiego nie mam z potworów. Tutaj też nic takiego nie mam z wojska. Obrona. Obrona własna też potrzebuje tego, a gospodarcze? No, mogę zbadać, czemu nie? Za darmo. No to to już mogę zbadać. Dlatego używam tutaj badań. I dostrzegam, że nic tam się nie wydarzyło. Więc wszystko jest na swoim miejscu. O, i znowu mogę ulepszyć i tyle. Nie, nie mogę ulepszyć, nie wiem dlaczego. Jeszcze dwie minuty zaczekajmy. Te dwa z tutaj wiadomości usunę, bo to przysłanie mi z gildii jakby co. Za dwie minuty będzie może koniec filmiku, bo tu jeszcze tą skrzynię muszę odebrać. No, pięć więcej, żeby dostać pięć x więcej nagród. Tajemnicze pudełko. Zaraz się dowiemy, co tam jest. Ale w dwie minuty, albo i nawet już minutę mogę coś porobić. Terytorium. O, mogę jeszcze to pootwierać. Lepszy poziom, proszę bardzo. Wszystko odbieram.
Ja już wszystko odbieram. Od dołu. Trzynasty poziom, coraz lepiej. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Jeszcze tak nigdy nie widziałem do tej pory, żebym tak odbierał, widzowie. Ale jeszcze nie zleciało zbyt dużo czasu. Tutaj mogę coś ogarnąć. O, wyzwanie przecież mogę wykonać. Tutaj przecież mogę zejść. Najwyżej jak się spóźnię, to się spóźnię, to trudno. Gdzie mogę iść? A tu. Od tego oddziału akurat jestem lepszy. To jest gra tak na przetrwanie. Idę teraz do tego oddziału. Przejmuję to. Teraz tutaj muszę ich pokonać. Ten oddział, zobaczcie, też przejmuję. O nie, sto siedemdziesiąt sześć. Jeszcze, jeszcze na bossa nie jestem gotowy. To się z tym nie liczmy, że tak po prostu se z nim wygram. sto siedemdziesiąt sześć ma ten boss. A ja jeszcze to trochę muszę tutaj ulepszyć swój zespół. Proszę bardzo. Paczkę chyba mogę odebrać. Tak. Tych mogę pokonać. Ile on ma? sto siedemdziesiąt sześć. A ja sto siedemdziesiąt osiem. No to walczymy z bossem. Pokonałem bossa, zobaczcie. I przejąłem jego oręż. Przejąłem jego pole i dom. Dobra. Teraz zobaczmy, czy mogę to odebrać. Wygrana z bossem i to w jakim stylu. I mi się wydaje, że to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z gry Lords Mobile, hashtag drugim odcinku, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, pa, pa, pa mordy, miłego dnia wam życzę. Narka, pa.